Cześć, witam. Tym razem <clears throat> znowu wracam do chemii po tych tekstach z koronawirusem. Jak widać, <laughs> ja słucham tych wszystkich obostrzeń. Jestem posłuszny taki, jeżeli chodzi. O kurczę, mało się nie zatkałem tą maską. <laughs> Maska mi wchodzi do ust, jak nabieram powietrza. To znaczy dobra jest, bo nie przepuszcza i okulary mi zadymia, no. Rozumiecie, to jest ciężko. Także wybaczcie, że ja się w czasie tego krótkiego wykładziku nie będę stosował do obostrzeń, nie będę w masce. Bo wiecie, ja śpię w masce, myję się w masce. Ja po prostu cały czas zasuwam w masce i jeszcze mam przyłbicę, zakładam, jak wychodzę na ulicę i do sklepu. No, rękawice, tam te wszystkie płetwy, wiecie. Butla przeciwgazowa, ta, <laughs> nie, przeciwogniowa ta taka, wiecie, na plecach. No i zasuwam miastem, no, bo to jest taka masakryczna zaraza, że po prostu cały się trzepie, tak o, jadę tak o, nie? A teraz już przechodzę do meritum, ściągam, to ja, Lesław P., zwany potocznie Be Happy. Wszystkie dziewczyny wyją tam za oknem, kurczę, widzę, zamknąłem, dźwiękochłonny jest. Normalnie budynek otoczony małolatkami, autografy, wiecie, jedziemy ostro, nie? One nie rozumieją nic z tego, co ja tu robię, ale okej. Ja nie robię tego dla nich, nie? Ale to jak się jest osobą taką, kurczę, że są fanki, że się tną, no to jest ciekawie. Dobra, i teraz lecimy tak na poważnie. Nagrywałem już coś, co nazywałem mechanizm estryfikacji, a cały czas pokazywałem właściwie mechanizm, oczywiście, grupy karboksylowej w środowisku kwaśnym, atak nukleofila, no. A nie sfinalizowałem, nie pokazałem faktycznie reakcji między kwasem a alkoholem. Więc to zrobię. Teraz CH3, ja konkretnie wezmę kwas etanowy, który w swojej postaci, w takim zapisie można zapisać jako strukturę graniczną, bo ja tak to robię. Czyli robię tak, para elektronów pi na atom tlenu, wiadomo z jakiego powodu, większa elektrojemność, ruchliwe elektrony pi, podatne na wpływ <clears throat> tutaj w tym wypadku pól elektrycznych, więc jadą sobie na atom tlenu. Mamy wtedy trzy pary, ładunek ujemny, luka elektronowa, pełna luka i jest taka struktura graniczna w odniesieniu do <clears throat> tej strukturki, którą narysowałem pierwszą. I teraz wiecie, Następuje atak elektrofilowy. Zwróćcie uwagę, pierwszy atak jest elektrofilowy. No. Więc ból straszny, jeżeli mówimy, że jest to substytucja nukleofilowa. Bo atakuje, powiedzmy, niech sobie to będzie, niech sobie tak będzie, tak to napiszę. O tak gdzieś, ona jest HSO4-, czyli jedziemy z takiego kationu, który powstaje w jakichś niewielkich ilościach w roztworze, znaczy nie roztworze, no kwas siarkowy stężony, sorry. I teraz następuje atak jednego protonu na tę parę tutaj na minus, co nam w konsekwencji daje, i ja będę przechodził tym razem na lewo, dobra, tak to zrobię. To było ten pierwszy i teraz jesteśmy na dwójce. Czyli co powstaje z tego? CH3, C, atak protonu na parę elektronów, atak elektrofilowy prowadzi do wyzerowania ładunku, wyzerowany ładunek plusem. Czy jest grupa hydroksylowa? Druga hydroksylowa grupa jest luka elektronowa. To jest karbokation. Karbokation. I teraz na ten karbokation, na lukę, no to jest oczywiście czynnik elektrofilowy, prawda? Ale pokazujemy atak na lukę, no to weźmiemy najprostszy alkohol. Metanol, dwie pary. Czy to doskonały nukleofil, bo tutaj mamy, no mogłem tak to właściwie namalować. Mamy tutaj ten rozkład ładunków w wyniku polaryzacji, który następuje. Czy jest tutaj dipol plus delta minus delta. Minus atakuje na plus, to jest logiczne, tak szczególnie jest para elektronów, która może ja ten atak pokażę na czerwono, im ten czerwono będzie widać. Atak pary elektronów na... Pięknie strzałkę namalowałem, to jest mistrzostwo świata, to jakiś konkurs plastyczny, to wygrał z miejsca. Ta strzałeczka taka, o, to jest ładna. Czy atak pary elektronów na... Ja czerwoną nawet to zrobię parę. Niech ona będzie czerwona. Wtedy wiązanie, które namaluję, to też będzie czerwone. No i teraz wynik tego, tak efekt tak, tego ataku, jaki jest. CH3, CO, grupa hydroksylowa. Tu się nic nie zmienia. Dwie równocenne grupy hydroksylowe, ale idzie to wiązanie, mogłem dalej tę grupę namalować, cholercia, lipnie to zrobiłem. Wiązanie czerwone, ta para w lukę, jest atom tlenu H, CH3, Plus na atomie tlenu, wolna para. Zawsze jest, jeżeli atakuję, tak po boku tutaj pokażę, o co tutaj chodzi. Jeżeli jest jakaś luka elektronowa, tak, to jest plus. Ja to atakuję nukleofilem. Ja atakuję nukleofilem. To jest para elektronów, tak? To jest nukleofil. Jakiś biegun ujemny może być, to niekoniecznie musi być anion, dobry jest anion, fajnie, tak, atakuje. To zwróćcie uwagę, co ja robię. Przerzucę ten elektron w to miejsce. Przerzucam. Zabieram elektron, robi się plus. Wrzucam elektron, robi się zero. Nie? Czy widać, jak plus przewędrował na nukleofila w procesie wrzucenia pary elektronów w lukę, poszedł na nukleofila. Więc w tym momencie plus znajduje się na atomie tlenu, ten mocny plus. Tu zmienię, tu zmienię, tu przemienię, CH3, ale przynajmniej widać, że jadę to na żywca. I teraz plus delta. Plus delta jest na atomie wodoru. No, polaryzacja wiązania oczywiście troszkę osłabiona przez ten plus. Plus odpycha plus. I jest jedna z dwóch par elektronowych. Więc czerwonym, niebieskim, no niebieskim, to miało być zielone, niebieskim, niech będzie. I idzie atak pary na częściową lukę elektronową. Się nazywa przegrupowanie wewnątrzcząsteczkowe. I teraz z tego przechodzę na finał, tak? To znaczy trzecią część jakby tego ciągu myślowego. C, O, H. Ten czerwony sobie zostawię. Ciach. Pięknie to zrobiłem. Jestem zachwycony. CH3 było fajnie. CH3. Para, para. Ten plus jest wyzerowany. To następuje rozerwanie tego wiązania. Więc minus, minus zeruje plus, także tu już nie ma tego plusa. Ten plus się za momencik pojawi. My jesteśmy na atomie tlenu i zrobię tą parę niebieską tutaj. Niebieska para do atomu wodoru, tego protonu, który tutaj migrował, i jest plus.
Z tego samego powodu, co tu pokazywałem. Jest plus na atomie wodoru, tlenu, sorry, sorry, sorry. Na atomach wodoru też są plusy, tak. I teraz wiecie, duży ładunek dodatni jest na atomie węgla, bo mamy polaryzację na trzy atomy tlenu i ładunek dodatni na atomie tlenu, więc idzie tutaj rozerwanie wiązania. No to rozerwanie narysowałem. O, rozerwanie. I odłącza się, stąd się odłącza cząsteczka H2O. Czyli w tym momencie mamy taką strukturkę CH3, C, O, H. Ten czerwony, bo to jest luka elektronowa się zrobiła, bo tu się odłączyła para elektronów. Czerwony, chodź tu czerwony, nie chcę być czerwony, ja mu kazałem być czerwonym. Tak. I teraz jest wciągnięcie jednej z tych dwóch par elektronowych. No lipnie to tutaj musi być, jakoś mi się to uda zrobić. Wciągnięcie par elektronów przez plus i odłączenie się tego protonu na H2O. Czyli w konsekwencji dostaję CH3, C, O. Ten czerwony będzie, to najpierw O dam CH3, dodać H3O+, dodać H3O+, no i tutaj czerwone wiązanie. To widać wyraźnie, że powstał ester, grupa estrowa i dwie grupy metylowe, kation wodoru. Tutaj jest atak protonu i tu się proton odłączył, czyli widać katalizowanie przez proton. No i jest ester. Widać, co się stało. Grupa ta hydroksylowa jest podstawiona przez grupę metoksylową. No i w konsekwencji jest to podstawiona grupa, czy jest substytucja, ale atak jest elektrofilowy. No nie, ale niestety musimy powiedzieć, że to jest substytucja nukleofilowa. Powstał etanian metylu, ester w mechanizmie takim, jak tutaj powiedziałem. Cześć i czołem do następnego nagrania.